Dzisiaj mam dla Was bardzo popularny temat, czyli jak inwestować w E T F-y, w jakie ja inwestuję. Pokażę Wam na przykładzie. Oczywiście nie jest to żadna porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie pokazanie pewnych możliwości. Ja nie zachęcam, musicie analizę zrobić sami. Zachęcam za to do zostawienia subskrypcji, żeby być na bieżąco i lecimy z materiałem. Jaki E T F jest najlepszy? No, ja tego nie wiem, właściwie nikt tego nie wie i rynek tego wam nie powie w tym momencie. Można snuć pewne wnioski patrząc na poprzednie lata, ale no nie będzie to idealne nigdy. I co możemy wybrać z tych naszych E T F-ów? Większość osób powie wam, że jeżeli jesteście na początku drogi, to tak naprawdę dużo lepiej jest zainwestować w E T F-a niż bawić się w spółki, ponieważ jeśli ktoś nie ma czasu, nie chce jakby się dokształcać, analizować, no to mimo wszystko lepiej kupować E T F-a i się nie przejmować pewnymi zmiennościami na rynku. No i to jest dobre podejście, szczególnie właśnie dla początkujących inwestorów i tych, którzy nie chcą siedzieć, ślęczeć, analizować spółek, tylko przyjść co miesiąc dokupić i cieszyć się z jakiegoś tam mniejszego bądź większego zysku. Oczywiście są straty, no bo jednak kryzys na przykład w dwa tysiące ósmym pokazał, że potrafi to zlecieć o kilkadziesiąt procent w dół, ale summa summarum na przestrzeni lat, jeżeli sprzedamy w dobrym momencie, to jesteśmy na sporym plusie zawsze. No i jakie te E T F-y wyróżniamy? No oczywiście na rynki rozwinięte i wschodzące. To są te E T F-y, w które ja inwestuję, ja wam pokażę zresztą na moim koncie, bo też troszkę, y, zmian porobiłem, więc tutaj no im głębiej w las, im więcej się uczymy, tym bardziej to się wszystko zmienia. No i tutaj macie indeksy krajów akcji z całego świata, tak jak wam, e, prezentuję na grafice. Możecie inwestować w różne, mm, pod różnymi indeksami tak naprawdę w te E T F-y. Ja osobiście uważam, że tutaj trzeba przeanalizować, co tak naprawdę chcemy osiągnąć, bo jeżeli ktoś chce inwestować w spółki technologiczne, które summa summarum według mnie będą nadal, y, leciały do góry, no to tutaj trzeba wybrać E T F-a, który na takie spółki daje nam dywersyfikację. Jeżeli chcemy w U S A, no to to też będzie inny E T F, jeżeli chcemy na rynki europejskie, azjatyckie, to będą całkowicie inne E T F-y. Jeżeli ktoś by chciał na przykład sobie konkretnie w E T F-a powiedzmy z Azji, no to musi sobie wyszukać jakby jakie te E T F-y w Azji są dostępne.
Piotr Cymcyk na kanale D N A Rynków wam wymienił kilka takich i zachęcam do obejrzenia, bo on też bardzo dużo wiedzy przekazuje. Ja wam podlinkuję w opisie, żebyście mieli konkretnie wytłumaczone, jak to jest na tamtym rynku, no bo tutaj jednak nie mam aż tyle wiedzy i czasu, żeby się nad tym rozwodzić. No ale pokażę wam, jakie są opcje. E T F-y dzielą się oczywiście na akumulacyjne, czyli takie, które reinwestują zyski, oraz na dywidendowe, czyli tak jak spółki, które wypłacają nam dywidendy. No i tutaj inwestowanie w E T F-y dywidendowe zostawię na inny odcinek i skupimy się na tych akumulacyjnych, w które ja również inwestuję. Jakoś do tych dywidendowych szczerze nie mogę się przekonać. Powiem wam tylko tak pokrótce, że jeżeli byście zrobili sobie analizę, to żeby zarabiać około dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów na rok, no to byście musieli zainwestować trzy miliony. Także no tutaj myślę, że nie jest to jakaś tam superwizja, no ale mimo wszystko warto powiedzieć, że takie coś jest, a przejdziemy do tego jeszcze w przyszłości. No ale dzisiaj zajmiemy się właśnie tymi akumulacyjnymi, które reinwestują zyski, nie wypłacają dywidendy, tylko są wzrostowe. No i tutaj ja wam, tak jak obiecałem, pokażę, w co ja konkretnie inwestuję. Na początku mojej drogi, jak zaczynałem przygodę, tak jak mówiłem, oglądałem kanał Zawód Inwestor i on tam pokazywał, którego on E T F-a ma. No i wtedy kupowałem po prostu tego samego, co zostało mi w sumie, można powiedzieć, do dzisiaj, tylko już po jakiejś głębszej analizie i większej mojej wiedzy wiem, że no nie opłaca się to jednak na koncie w złotówkach, ponieważ tak jak możecie zobaczyć na załączonym obrazku, jestem na tym E T F-ie teraz na minusie, przez to głównie, że właśnie przewalutowanie, wahania kursów i tak dalej wchodzą tutaj w grę i dlatego lepiej do takiego E T F-a sobie otworzyć konto w euro. Ja otworzyłem już konto w euro i w dolarach i tutaj macie E T F-a na S and P pięćset, ale tego póki co zostawiłem, yy, ponieważ to był S P D R i nie byłem co do niego przekonany, nie chciałem bardziej się w niego zagłębiać, plus też zainwestowałem w tych złotówkach, więc to przewalutowanie znowu. Tutaj już macie tego, którego kupuję na subkoncie dolarowym, tam gdzie inwestuję również w rejty, a zachęcam was do zajrzenia na mojego Twittera albo X, jak to teraz, e, strona się nazywa, i no tam prowadzę taką serię, w której kupuję co miesiąc rejta, którego wybierają ludzie w ankiecie, także zachęcam do zobaczenia i tam też jest pokazane, ile mam aktualnie tego E T F-a kupionego, czy jakieś zakupy robiłem, czy nie.
No i właśnie C S P X, czyli E T F, no tutaj akumulacyjny, notowany na giełdzie, e, w dolarach, dlatego na subkoncie w dolarach go kupuję. Jest on E T F-em skupiającym się właśnie na spółkach technologicznych, na takich jak Apple, Nvidia, no i na przykład Tesla, która teraz jest dosyć mocno, mm, w trendzie wzrostowym. Jeżeli ktoś zainwestował, no to cieszy się na pewno zyskami. No i jeszcze oczywiście na tym subkoncie w euro mam, y, I O S Q D E, czyli bardzo podobny, technologiczny, tylko notowany w euro. Jaka jest zależność? Dlaczego tak można powiedzieć trochę mam nasrane tych E T F-ów? Dlatego, że po pierwsze na początku kupowałem na tym koncie w złotówkach, później wraz z moją jakąś edukacją i troszkę zagłębieniem się w tematy chciałem już mniej tracić na tym przewalutowaniu, tym bardziej, że teraz jest za zero procent przewalutowanie ze złotówki na dolara czy na euro w X T B, także wykorzystywać to należy jak najbardziej. I tutaj właśnie głównym celem moim jest to, żeby po pierwsze inwestować na subkoncie dolarowym to, co mi zostanie z rejtów, czyli powiedzmy wpłacę sto dolarów, wybierzecie rejta za siedemdziesiąt, to trzydzieści idzie w E T F-a, a na subkoncie w euro po prostu dokupuję tam za pięćdziesiąt około euro co miesiąc tego U S Q i tak to sobie powoli leci. Koniec końców to jest moja strategia, wy musicie sami podejmować decyzje. Tyle na dzisiaj ode mnie. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie lajka, suba, wbijajcie na Twittera, żebyście też mogli mieć większą interakcję ze mną, bo tam jakieś swoje, e, głupoty piszę. No a tutaj dziękuję wam, do następnego, cześć!